Small city thinking, I get why you left. Small-minded people sure know how to drink. I came to the party, I laughed at the jokes you made. I wish that I hadn't, 'cause now the joke's on me. I didn't come here just so I could watch you make a mess. I didn't come here to ugly cry in my face.
Asiu, weszliśmy właśnie do wnętrza domu, który jest na sprzedaż. Dom znajduje się w Lisówkach w podpoznańskiej małej, spokojnej miejscowości na działce rezydencjonalnej. Zaprojektowano ten dom, aby cieszyć się jego pięknem. Z samego wejścia spotykamy się z designem. Pierwsze co, na co trafiamy po wejściu, to lustro projektu Filipa Sztarka.
Przepiękne. Na lewo mamy gabinet, część gabinetową. Zapraszam Was do tej części. Mieści się tu biurko, przy którym można usiąść i popracować oraz zasobny, zasobna biblioteczka.
Zapraszam Was do części dziennej. To tutaj znajduje się salon, główne, centralne miejsce tego domu, z wyjściem na taras oraz kominkiem. Jeżeli już tutaj jesteśmy i się troszkę zmęczymy, to zapraszam do pokoju, który pełni funkcję pokoju relaksacyjnego. Wygodna kanapa, projektor, na którym na dużej ścianie możemy sobie na wysuwanym ekranie obejrzeć film. To tutaj zaprosisz rodzinę, przyjaciół i spędzisz fajny czas przy stole. Centralne miejsce domu. Tutaj żyjemy, tutaj na co dzień gotujemy, szykujemy kawę i pyszne obiady dla naszej rodziny.